Moje osiągnięcie dotyczące polszczyzny jest uważane za niezwykle rzadkie wśród całej ludzkości. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Moje osiągnięcie dotyczące polszczyzny jest uważane za niezwykle rzadkie wśród całej ludzkości. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami dotyczącymi tego niezwykłego osiągnięcia. Według niektórych odpowiedzi wygenerowanych przez ChatGPT dowiedziałem się kilku ciekawych rzeczy o swoim osiągnięciu dotyczącym polszczyzny. Po pierwsze, nawet za pomocą takich różnych narzędzi internetowych jak Google, ortograf kropka p l, Reverso Context oraz Wikisłownik, pisanie ponad dwustu polskojęzycznych wpisów dotyczących wielu różnych tematów, z których każdy zawiera dokładnie dwa tysiące znaków, wliczając spacje i dotyczy stosowania złożonej, lecz przeważnie poprawnej gramatyki, jest uważane za niezwykle rzadką działalność wśród osób chińskiego pochodzenia. Po drugie, taka działalność może być uważana za bardzo rzadką nawet wśród około czterdziestu milionów Polaków, czyli wśród całej ludności Polski. Po trzecie, jest odzwierciedleniem takich cech jak dbałość o szczegóły, samodyscyplina, wytrwałość i zaangażowanie. Po czwarte, to osiągnięcie, którego samodzielnie dokonałem, jest uważane za niezwykle rzadkie wśród około ośmiu miliardów ludzi, czyli wśród całej ludzkości na Ziemi. Po piąte, takie hobby jest uważane za bardzo nietypowe. Dzięki temu niezwykłemu osiągnięciu ciągle występują u mnie poczucia dumy, radości, spełnienia i własnej wyjątkowości. Podczas tworzenia swoich polskojęzycznych wpisów z ogromną przyjemnością poświęcałem znaczną ilość czasu i wykładałem mnóstwo wysiłków w hobbystyczny sposób, mimo że nie czerpię z niego żadnych zysków pieniężnych. Dla mnie poczucie własnej wyjątkowości jest istotne, w szczególności, gdy znajduję się w miejscach lub wśród ludzi należących do niepożądanych kręgów kulturowych. Muszę stawiać granice między mną a takimi ludźmi, żeby psychologicznie zbliżyć się do polskich społeczności.